Jak na razie gierka wydaje się całkiem ciekawa. Może to dlatego, że, że tak jak mówię, dawno nie grałem żadnego R P G i, i stąd mi się to wzięło. A zapytacie, czemu zacząłem nagrywać Gothica? A rozmawiając z kumplem jakiś czas temu, mówił, że, że czwarta odsłona Gothica jest fajna i, i warto by sobie ją odświeżyć, no może nie odświeżyć, a po prostu przyswoić, zobaczyć, jak to będzie, zagrać, nie komplikując. I, i, i pomyślałem, że skoro mam w to zagrać, to fajnie byłoby to nagrać. Okej. Znowu się bijemy z tym, którego roz... No nie, nie rozwaliliśmy go, on chyba... On chyba po prostu zniknął. Aha, jeżeli... A nie wiem, czy mówiłem już o języku. Chyba mówiłem, że jeżeli nie uda mi się zaimplementować napisów, to, to postaram się tłumaczyć w miarę możliwości, aczkolwiek e, muszę przyznać, że symultaniczne tłumaczenie nie jest moją mocną stroną, także na pewno będę starał się tłumaczyć napisy, czy tekst.
Come back! Come back and fight me!
Jeżeli będzie to rozmowa, to myślę, że, że nie. Oho, mamy naszego protagonistę. Słyszymy owieczkę w tle, także to chyba on. Lecimy. Przyszła jakaś kobitka, która zwie się...
Nice to see you.
No, zwie się... Ivy. Która zwie się Ivy.
Ivy?
Did you have nightmares again?
Miałeś znowu dziwne sny?
Yeah, with the king in the cave.
Tak, z królem w jaskini.
It's because you've been sleeping the whole day.
To dlatego, że śpisz całe dnie.
Did you come here just to wind me up?
Przyszłaś tu po to, żeby mnie przedrzeźniać?
No, my father's looking for you.
Nie, mój ojciec się szuka.
Gromar?
Gromar? Czego on chce?
What does he want?
Nie mam pojęcia.
No idea. He's in a foul mood, though. He's waiting for you in the village.
Czeka na ciebie w wiosce.
Hmm.
Hmm.
Well, I'd better go and talk to him then.
Okej, więc lepiej pójdę i z nim porozmawiam. A może pocałunek?
How about a kiss?
Nie teraz.
Not now.
Okej. Okej. Czyli L otwieramy, tak? Rozumiem, że jak nacisnę i podświetlę, to będzie to główny tekst, który, tekst. Quest, który aktualnie wykonujemy. Czy ja mogę zrobić coś tą owieczką? Ups, mogę. Przepraszam, niechcący. Ogólnie świat przedstawiony jest bardzo ładnie, bardzo, bardzo ładnie zaaranżowany moim zdaniem. Przynajmniej początek, ja nie wiem, jak to wygląda później. Jak to się będzie przedstawiało później, ale na razie jest to naprawdę nieźle. Okej, idziemy. Mam nadzieję, że ta mała ilość klatek wam nie przeszkadza. Że zobaczymy, jak to będzie później. Okej, myślałem, że to mała strzałka na mapie pokazuje nam e, kierunek, w którym mamy się udać, ale chyba nie. To jest chyba po prostu kierunek na mapie.
Good day, Shepard.
No dobrze, porozmawiałem sobie z jakimś ogro podobnym. Cześć, Oruk.
Hello, Orek.
Ah, Shepard.
Siemasz, Shepard.
Gromar's been looking for you.
Ktoś tam cię szuka, nie usłyszałem. A, do you know Gromar's looking for me? E, czy wiesz, dlaczego Gromar mnie szuka?
Do you know why Gromar's looking for me?
Nie mam pojęcia.
No idea.
Ale lepiej uciekaj, Shepard.
But you better run, Shepard. Gromar's been looking for you for quite some time already.
Szuka cię już jakiś czas. Okej, dzięki. Pierwsze, co zrobimy w tym odcinku, to poeksplorujemy e, wioskę. Na tym się skupimy. Na razie. Czy ja mogę to wziąć? Mogę. Cześć. Kim jesteś?
Damn war.
Aha. Okej. To jest ta kobitka, czy ja mam za nią iść? Mogę sobie poznać? Mogę.
Hurry! My father doesn't like to wait long.
Pośpiesz się, mój ojciec nie lubi czekać. No okej. Okay. Powiedz mi, gdzie jest ten twój ojciec? O, tu ktoś jest. Gromar. Ty chowa, co ty robisz za moimi plecami?
What is it you're doing behind my back?
Oh, you mean the...
A, chodzi ci o to.
I can explain.
Mogę to tłumaczyć.
Oh, really?
Poważnie?
Just want to learn something.
Chcę tylko się czegoś nauczyć. Jasne.
Sure, and my sheep can dance.
A moje owce umieją latać. E, tańczyć.
Stay away from my daughter.
Trzymaj się z dala mojej córki. Twojej córki?
From your daughter? Oh, of course, we, uh, we want to stay modest until we get married.
A tak, oczywiście. Chcemy się pobrać.
I, I want to become a decent man.
Chcę być dobrym człowiekiem.
You want to marry my daughter?
Chcesz poślubić moją córkę?
I love her, and she loves me.
Kocham ją, a ona mnie.
<laughs> Love.
Miłość.
Before you marry Ivy, you'll need to pass three trials.
Zanim ją poślubisz, będziesz musiał przejść trzy próby.
It's a tradition in my family.
To jest tradycja w mojej rodzinie. Próby, ale o co chodzi? Jaki jest plan?
Three trials? All right. What's the plan then?
Do you know where you can find Melgan's tomb?
Wiesz, gdzie może znaleźć grobowiec Melgena?
Elgin's tomb. Right behind Nut's farm.
Zaraz za tą farmą.
Right. Enter the crypt, take Melgan's dagger from his grave and bring it to me.
Wejdź do krypty, weź jego sztylet i przynieś do mnie. Okej, dobrze. Tego robić na razie będziemy, tak jak mówiłem, poeksplorujemy chwilę. Może do tego budynku. Nie ma ich tu dużo, także to długo nie potrwa. No, to wygląda jak jakiś wielki kibel, w którym siedzą wszyscy i obradują. Właściwie ci starsi z wioski. Starszyzna tak zwana. No, to jest nasz kolega, który kazał mi uciekać. Dobra, tu wchodzimy do jakiejś stodoły, czy jak zwał, tak zwał. Tak, czy są schody na górę, że wejdziemy. Aha, poddasze, na poddaszu nic nie ma. Czy jak ja zeskoczę, to coś mi się stanie? Nie. Spoko. Tu mamy kuźnię. Czy możemy coś zrobić? Możemy włożyć naszą pałę i ją przysmażyć? Nie.
Okej, tu jest kuźniarz. Możemy go ci uderzyć? Nie. No szkoda. <laughs> Dobra, o, mam jakieś buteleczki, czyli alko jest. O, wzięliśmy też jakąś kulkę analną. Kolejne trzy. Dwie właściwie, jedna. Druga i trzecia. No dobra, tam nic nie ma. To zostało nam jeszcze dwie chałupki. Możemy z tą porozmawiać? Możemy.
May Innos be with you.
Aha, tak, możemy. Dobra, to wejdźmy do tego domku. Znajdziemy tu kogoś ciekawego. Nie, ale znajdziemy kwiatki, którymi pewnie będę mógł obdarować jakąś dziką niewiastę. Co mamy za domkiem? Za domkiem mamy świnię, którą... Czy ja mogę świnię uderzyć? Mogę. Oj! Ale hit! Dwa za jeden! Awesome! Sorry, tak w ogóle. A czy ja jednym przypadkiem nie mogłem czegoś z nich podnieść? Mogłem. Pork chopy. Ta. No i drugi pork chop. Teraz już na pewno nie zginę, przeżyję noc. <laughs> Ta. A w tej chatce co my będziemy mieli? O, jest jakaś kobicinka. O nie, jakiś farmer, z którym nie mogę właściwie... Czy ja mogę coś zrobić? Nie, nie mogę. Dobra, i tu jest Ivy. O!
What did my father want?
Co mój ojciec od ciebie chciał?
Test me.
Chciałbym przetestować.
Test you?
Przetestować?
Yes.
Tak.
Have you told him about us?
Czy mówiłaś mu o nas? Nie jestem aż tak głupia.
I'm not that stupid.
Well, someone else must have told him about us then.
Ktoś musiał nam, ktoś musiał powiedzieć o, o nas.
What now?
Kto teraz? Teraz muszę znaleźć e, sztylet Melgana, e, wydobyć sztylet Melgana z grobu, żebyśmy mogli się pobrać.
Now I'll recover Melgan's dagger from his grave so we can get married.
You want to marry me?
Chcesz mnie poślubić? A ty nie?
Don't you?
Jasne, tylko...
Sure, it... it just comes so quickly.
Tylko to takie szybkie. Czy powiemy ojcu o nas?
Who would tell your father about us?
A kto powiedział ojcu o nas?
Auric, maybe.
You told Auric about us?
Powiedziałeś Rokowi? Powiedziałeś Rokowi o nas?
No, he saw us and we quarreled about it.
Okej, and... Dobra, tu na razie nie idziemy. Okej, no jeszcze tylko na koniec kurczaczki sobie.
My husband is so...
Czy ja mogę... Dobra, nieważne, nieważne. Okej, więc tu zaczęliśmy, może tu skończmy. Okej, to był pierwszy odcinek z gry Arcania Gothic.
We should be safe here.
Um, I dajcie znać w komentarzach, jak wam się podobało. Okej, a tymczasem dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się i cześć!